Dzień dobry, Piotr Ksieniewicz, firma Network Expert. Chciałem powiedzieć o bezpieczeństwie systemów przemysłowych, określanych często jako Industrial Control System, Internet of Things. Co to jest i po co nam to potrzebne i dlaczego powinniśmy na to zwrócić uwagę? No cóż, cytat z Wikipedią. Bezpieczeństwo i w ogóle Operation Technology, Internet of Things, czy też Industrial Control System, to bardzo szerokie pojęcie. Tak naprawdę to smart cities, czyli światła drogowe, to systemy sterowania skrzyżowaniami, to systemy wodociągowe, to systemy związane z autobusami, ich przejazdami przez miasto, włączaniem świateł dla nich i tak dalej, i tak dalej. Samochody podłączone do sieci, sensory w rozmaitych urządzeniach, wreszcie systemy przemysłowe, czyli wszelka produkcja, która jeszcze niedawno była sterowana czy to ręcznie, czy za pomocą de facto operatora, który naciskał przycisk, patrząc na odpowiedni czujnik pomiarowy, wtedy kiedy produkcja miała stanąć, zwolnić, przyspieszyć, kiedy trzeba było dolać jakiegoś czynnika do mieszaniny płynów, która gdzieś powstaje w procesie produkcyjnym. Teraz to wszystko jest robione w sposób automatyczny przez sterowniki, najczęściej sterowniki PLC, i te wszystkie urządzenia są ze sobą zsieciowane. Zsieciowane w taki sposób, że połączone są po sieci pracującej w najbardziej popularnych technologiach, czyli w sieciach Ethernet, w zwykłych sieciach LAN-owych. Te sieci LAN były przez jakiś czas odseparowane od sieci zwykłych, natomiast obecnie są bardzo często podłączone do zwykłych sieci, w których użytkownicy pracują ze swoimi komputerami. Przykłady problemów, jakie mogą się w związku z takimi sytuacjami pojawić. No, ponieważ mówiliśmy, że urządzenia przemysłowe, systemy sterowane poprzez sieć IP są podłączane niejednokrotnie w sposób, który umożliwia dostęp do nich z internetu, no powoduje to, że ataki, które wszyscy znają i już widzieli, targetowane, celowane w systemy komputerowe, zwykłe, nieprzemysłowe, mogą być również rozszerzone na systemy przemysłowe, czyli można w łatwy sposób zatrzymać produkcję, zatrzymać logistykę, spowodować zagrożenie dla ludzi, czy to na przykład powodując zatrucie wody w wodociągach, przegrzanie, czy też podwyższenie nadmierne temperatury w określonych miejscach, wręcz katastrofalne sytuacje związane z wybuchami, z wydostaniem się na zewnątrz szkodliwych czynników, które w krytycznym stopniu mogą być zbliżone nawet do tego, co stało się w elektrowni atomowej w Czarnobylu. Takie przykłady łatwo mnożyć. Co więcej, można powiedzieć, że bezpieczeństwo sieci przemysłowej jest również bardzo, bardzo kosztowne, czyli nawet jeśli nie mówimy o zagrożeniu życia, czy też o zagrożeniu związanym z poważnymi problemami, no mamy przykładowo bardzo wysoki koszt przestoju linii produkcyjnej na minutę. Jeżeli to wszystko stopuje, hamuje, to po prostu mamy olbrzymi problem finansowy. No i równocześnie należy podkreślić, że najczęściej te systemy przemysłowe były i są zarządzane przez zupełnie inne grupy niż IT, które IT, czyli Information Technology, ci ludzie już zdążyli nauczyć się o tym, czym jest bezpieczeństwo, jakie są z tym związane problemy. Co więcej, jest szereg mechanizmów, które potrafią zabezpieczać takie rozwiązania. Natomiast jeżeli chodzi o OT, czyli o tą przemysłówkę, to najczęściej zupełnie inne osoby się tym zajmują, generalnie często nie posiadając świadomości związanej z problemami związanymi z bezpieczeństwem. No i to powoduje, że stawia przed nami ten świat wiele wyzwań, wyzwań związanych z problemami po atakach, jak i również z kosztami. Natomiast co jeśli chodzi o bezpieczeństwo samych systemów przemysłowych? Wszystkie systemy przemysłowe były projektowane i tak naprawdę systemy komunikacyjne, czyli jak te sterowniki PLC, jak te urządzenia HMI, jak systemy SCADA komunikują się, to wszystko nie jest w żaden sposób zabezpieczone, czyli te protokoły, które służą do komunikacji, są protokołami, które łatwo podsłuchać, łatwo podszyć się pod te urządzenia, łatwo tak naprawdę wysterować te urządzenia w taki sposób, żeby w wrogi sposób zadziałać z urządzeniami przemysłowymi. No tu mamy pokazane, jak wygląda taka sieć przemysłowa w zakresie sieci komputerowej łączącej urządzenia automatyki. Mamy szereg urządzeń związanych z automatyką, z sterowaniem procesami produkcyjnymi czy też innymi procesami. Mamy urządzenia sieciowe, które to spinają. I na końcu, co warto zauważyć, zawsze ta sieć jest podłączana do sieci enterprise'owej, czyli tej sieci, w której znajdują się normalne komputery, komputery pracowników, administratorów, z której można przeskoczyć do sieci przemysłowej. I uwaga, ten model jest modelem idealistycznym. Niejednokrotnie zdarza się tak, że sterowniki, urządzenia przemysłowe są bezpośrednio podłączane do sieci internetowej. No to jest generalnie tragedia, czyli sytuacja, w której każdy może sterować urządzeniami przemysłowymi.
Jak zabezpieczyć sieć przemysłową przed problemami? No przede wszystkim najpierw musimy poznać naszą sieć, czyli wykryć wszystkie urządzenia. I my w tym pomagamy. Mamy system, który od znanego producenta firmy Cisco, który generalnie pozwala, rozumie wszystkie protokoły przemysłowe, uczy się komunikacji w tych sieciach przemysłowych, uczy się sposobu, w jaki urządzenia ze sobą rozmawiają, rozpoznaje to i na tej podstawie tworzy pewien obraz sieci. Później należy tą sieć podzielić, czyli absolutnie oddzielić wszystkie sieci przemysłowe i aspekty sterownikowe od sieci związanych z normalnymi komputerami. Co więcej, należy wprowadzić mechanizm, który będzie filtrował odpowiednio komunikację między tymi urządzeniami. Później należy tę sieć monitorować, czy to przez urządzenie, które potrafi wykryć anomalie w sieciach przemysłowych, przekazując to wreszcie do zintegrowanego z siecią komputerową, siecią klasyczną IT SOC-a, czyli systemu, czy też wręcz nawet instytucji nadzorującej i reagującej na zdarzenia z zakresu cyberbezpieczeństwa. Tak jak powiedziałem, my oferujemy rozwiązanie Cisco CyberVision. Co rozwiązanie Cisco CyberVision robi? Tak jak powiedzieliśmy, gromadzi informacje o wszystkich urządzeniach, które są urządzeniami sieci przemysłowej. Rozpoznaje te urządzenia, potrafi zorientować się, że na przykład, tak jak tu na przykładzie mamy do czynienia ze sterownikiem PLC firmy Rockwell Automation, ale co więcej, również na podstawie tego rozpoznanego konkretnego typu sterownika potrafi zidentyfikować, że dany sterownik obarczony jest problemami związanymi z podatnościami istniejącymi w jego software'ze, czyli możliwościami, no, kolokwialnie mówiąc, zhakowania tego sterownika, czyli wprowadzenia go w stan, który no, rodzi pewnego rodzaju problem. Oprócz tego oczywiście podejmowana jest analiza ryzyka, czyli na podstawie mapowania, jakie urządzenia, jakie komponenty sieciowe łączą się ze sobą, określane jest, które z nich ma charakter, no, nazwijmy to rdzeniowy, korowy. Na tej podstawie wykonywana jest analiza ryzyka. Również w tym zakresie no, można oczywiście wprowadzić tutaj manualną decyzyjność operatora, który zna proces i potrafi ocenić, które z komponentów jest krytyczne. Na tej podstawie powstaje nam baza wszystkich urządzeń, które funkcjonują w sieci przemysłowej. Co więcej, warto zaznaczyć, że baza pozyskiwana i cały monitoring pozyskiwany jest o charakterze pasywnym, czyli bez ingerencji aktywnej w naszą sieć. Kopiujemy po prostu ruch z urządzeń sieciowych w odpowiedni sposób do sensorów, które pozyskują wszystkie odpowiednie informacje z sieci i na tej podstawie uczą się sieci przemysłowej. Ta nauka polega również na tym, że zbieramy informacje o tym, jakie są relacje komunikacyjne, czyli co, który element sieci przemysłowej łączy się z jakim sterownikiem, z jakim narzędziem administrującym, z jakim systemem SCADA. To jest malowane de facto w formie grafu, ale również uczymy się tego co do pojedynczych przepływów. Co więcej, wiemy, też uczymy się, jakie rejestry, jakie zmiany na sterownikach są wykonywane, jakie zmienne są ustawiane, gdzie wpisywane są odpowiednie wartości. To również stanowi dla nas pewnego rodzaju sposób zachowania sieci, którego uczymy się i który stanowi dla nas bazę, na której później oceniamy odstępstwa od działania nominalnego, czyli potrafimy się tak naprawdę nauczyć, jak się działa w sposób, kiedy nie jest atakowana i działa prawidłowo. Natomiast na tej podstawie właśnie behawioralnie potrafimy wykryć zagrożenia, czyli odstępstwo od normalnego działania, działanie w sposób ponadnormatywny, zbyt dużą ilość ruchu, programowanie innych rejestrów niż zwykle, to wszystko potrafimy wykryć. Co więcej, mamy też wykrywanie za pomocą zwykłego IDS-a, czyli zwykłego, bądź też niezwykłego, ponieważ posiadającego sygnatury dla systemów przemysłowych, czyli Intrusion Detection Systemu, czyli systemu, który w zasadzie odczytuje informacje o wzorcach ruchu, które mogą stanowić dla nas zagrożenie. Mamy wreszcie współpracę z bazą danych, największą bazą danych zagrożeń Threat Intelligence od Cisco, która zawiera w sobie spis i bardzo dużą ilość informacji o zagrożeniach z gatunku sieci przemysłowych. No i tak jak powiedziałem, te wszystkie informacje powinniśmy przekazać również do tak zwanego SOC-a, czyli Security Operation Center. Ten Security Operation Center powinien z tej sieci przemysłowej otrzymywać informacje, również powinien agregować informacje z sieci IT. My taką usługę SOC również oferujemy, no po to, żeby w centralistyczny sposób nadzorować bezpieczeństwo sieci IT oraz OT. Dużym plusem tutaj jest zastosowanie infrastruktury Cisco CyberVision, czyli narzędzia do wykrywania problemów i zagrożeń w sieci przemysłowej. Dziękuję bardzo, zapraszam do kontaktu z nami w kwestii omówienia ewentualnych możliwości współpracy w tym zakresie. Dziękuję.